Jak wyczyścić żelazko? Co nam będzie potrzebne? Ocet, soda oczyszczona. Wlewamy odrobinę octu do szklanki. Pamiętajcie, nie za dużo. I dodajemy jedną łyżeczkę sody. Jak dodamy za dużo, to zerknijcie na miniaturkę w prawym górnym rogu. Włączamy żelazko do prądu i po chwili odłączamy. Czekamy, aż żelazko przestygnie. I czyścimy, najlepiej zmywakiem kuchennym. Na koniec dobrze jest umyć żelazko mokrą ścierką. Oto efekt końcowy. Jeśli spodobał Ci się mój filmik, proszę zostaw komentarz i subskrybuj kanał Jak to zrobić. Dzięki!